To moim zdaniem autor pokazuje prezydenta Warszawy, który jest bardzo z nią związany i połączony i dlatego jest jakby wcielony do mapy Warszawy, w której są rozdzielone dzielnice, Wisła i no i w ogóle.
Jakby teraz żył, to nawet nie ma odwagi spojrzeć komuś w oczy. Dlatego, że szkoda mu się zrobiło tych ludzi, którzy wpuścili go, mówiąc językiem młodzieżowym, w taki kanał.
Zastanawiam się nad tym od 5 lat, 3 lata w liceum i 2 lata na studiach. Wydaje mi się, że jest to mapa i co więcej, jest to mapa Warszawy. Ale dlaczego w ten sposób, to szczerze mówiąc trudno mi powiedzieć.
Wygląda na pewną postać, która jest zatrzaśnięta w skale, tak?
Gdyby nie było napisane, że to jest pomnik Stefana Starzyńskiego, to bym nie wiedział, że to jest Stefan Starzyński.
Tutaj postać Stefana Starzyńskiego wyłania się spośród takiej nieociosanej jakby bryły, nieociosanego kamienia, tak? On jest ponad tym, jest kimś więcej. Co świadczy o tym, że to jest jakby postać wybitna, która powinna być wzorem dla tych innych ludzi, dla tych prostych ludzi, którzy są właśnie tą nieociosaną skałą, tak? On tutaj wystaje, on jest tutaj wyrzeźbiony, że tak powiem.
Nie wiem, co autor miał na myśli. To jest prawdopodobnie mapa Wielkiej Warszawy z planami realizacji. Natomiast przy tej okazji mam wielki apel do pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz, która tak strasznie dba o porządek, szczególnie jeśli chodzi o znicze przed Pałacem Prezydenckim, tulipany dla prezydentowej Marii Kaczyńskiej. Bardzo proszę, jeżeli pani nie ma środków, proszę wziąć kubeł wiceprezydenta Wojciechowskiego, bo nie może być tak, że bez przerwy prezydent Starzyński, rzekomo uwielbiany przez panią, za pani kadencji wystawiono pomnik, był ciągle obsrany przez gołębie. Dziękuję bardzo.